Więc zobaczymy, co tu jest. Czekajcie, jak do tego się dostać? Może jakoś tutaj. O tak. O, cyk. Fajna paczka, wam powiem. O, ale super zapakowane, słuchajcie. Zobaczcie. I wiadomo już, że kupujemy nie od jakiegoś zwykłego, e, przypadkowego posiadacza kart, tylko od osoby, która ma, że tak powiem, nie tyle doświadczenie, a wie, jak zabezpieczać karty. Bo już pewnie się zastanawiacie, co tu mamy. Świetne paczuchy. A może bez noża się obejdzie. Tu jest chyba bulk, że tak powiem, czyli ten cały set. Może mi się uda. O, tak to zrobić. Tutaj domyślam się, że będzie część setu, ale słuchajcie, każda jedna zakoszulkowana. Każda jedna zakoszulkowana. Tu jest e, połowa setu do karty numer sześćdziesiąt sześć, od trzydzieści cztery do sześćdziesiąt sześć. Tu nie ma co jakości sprawdzać, bo za to dałem bodajże za cały set od pierwszej do sześćdziesiątej szóstej karty. Dałem bodajże dwanaście złotych. Jakieś tam śmieszne pieniądze, że tak powiem. A po co to kupiłem? No jestem fanem. <laughs> Fanem. Uwielbiam Crimsona. W sumie mogłem tutaj, mamy e, całego boksa nierozpakowanego, sealed, folii. A pokażę wam na którymś z odcinków, jak e, przy okazji, jak rozróżnić, e, czy boks jest legitny, czy nie. Kurczę. Taśma. Super zapakowane, ale później trzeba bardzo uważać przy rozpakowywaniu tego wszystkiego. Tu tylko sobie tak pro forma, że tak powiem. Obejrzymy.
trzydzieści trzy, tu jest trzydzieści cztery, zobaczcie, trzydzieści cztery, zasłaniam. trzydzieści cztery, tu się zaczyna na trzydzieści trzy, karta, no, oczywiście, że nie uszkodzona. Jedynie mógł karton się odcisnąć, tak, ale była w koszul, w tych torebeczkach, te torebeczki mi się przydadzą, bo fajnie na razie to będzie zapakowane, zabezpieczone. I tutaj odłożymy, a creme de la creme jest tutaj, w toploaderkach. Jeśli się zastanawiacie, gdzie to kupiłem, nie kupiłem to na Card Market, kupiłem to na Vinted. Fajna okazja się trafiła. Miło też się pisało. Dziwne, że nikt tego wcześniej nie, nie zgarnął, bo e, sprzedający był skory do negocjacji. Sam, znaczy skory do negocjacji, sam mi zaproponował, e, o, jeszcze tutaj podzielone, sam mi zaproponował e, obniżoną cenę, a ja tylko to potem, tu są po dwie, po dwie. Także Ursalunka, tu złotka. O, to, że tak powiem, za-, zaczynamy od lepszych kart. E, może właśnie te złotka sobie obejrzymy, czy wszystko z nimi ok. Super, zapakowane oddzielnie. Mm. Różne koszulki, to sobie obejrzymy. Coś tam widzę, ale powiem wam generalnie, e, za cenę, za którą mi się udało to kupić, to ja nie wiem, czy to właśnie te karty się nie odciskają tak, jak są e, spakowane, to jest ściśnięte, sprasowane. Te złotka sobie obejrzymy. Tutaj wszystko ok. Centering też jest w miarę poprawny. Ta Ursalunka, myślałem, że góra dół, ale że tak powiem akceptowalnie tam, że tak powiem, moje kryteria czterdzieści sześćdziesiąt. Teraz chyba Card Market coś tam, znaczy nie Card Market, P S A coś tam zaostrza odnośnie centeringu. Tutaj sobie obejrzymy może tylko z tyłu przez koszulki. Jakby coś mnie zaniepokoiło, tak jak tutaj, to obejrzymy. Tu są ryski delikatne na Cramorancie. Ale Za trzy złote kto by marudził. <laughs> Tak. Dlaczego oglądam tył karty? Bo na tyle najłatwiej znaleźć niedoskonałości, tak. Przód można obejrzeć, ale tutaj generalnie jak widzimy jakieś ryski, to jesteśmy w stanie zauważyć, a takie niedoskonałości typu niewielkie wgniecenia bardzo trudno na kartach z przodu zauważyć na pierwszy rzut oka. Później jak już to zauważymy, to jest to bardzo widoczne, ale na początku to wszystko jest bardzo słabo widoczne. Także tak o. Zobaczymy sobie teraz tutaj, co tu mamy. <laughs> Stara baba. Kto wie, ten wie. No to po kolei. Zobaczymy, co my tu mamy. Tu już mamy fajniejsze koszulki. Nie jest to droga karta, ale jest przepiękna. Ten groszek jest przepiękny. Tutaj sobie Ceruledge'a w Pokeballu zgarnąłem przy okazji. Eee, spodziewam się, że będziecie pytać, ile zapłaciłem za tego boksa, albo ile zapłaciłem za daną kartę. W tej chwili nie jestem w stanie Wam odpowiedzieć, gdyż za te wszystkie karty, jak zrobiłem koszyk na Vinted, czyli podstawka plus te wszystkie A R-y, S R-y, te złotka, tak, wyszło mi dwieście sześćdziesiąt. Tutaj coś mi wyszło mi dwieście sześćdziesiąt, ale że tak powiem, ja już miałem wcześniej rabat ugadany. Eee, ślimok.
Ślimok fajny jest. Nie są to drogie karty. Te droższe z tego setu już były w tamtym. W tamtej kupce, że tak powiem. Bo tutaj stricte takich drogich kart, najdroższych z tego setu, nie ma, tak. Greninja i... I zapomniałem tej pani z aparatem. <laughs> Perinki, o. Perinki nie ma. Ursalunka, świetna karta. Świetna karta, ona gdzieś tutaj jest też w złocie. Tak. O. Jest to dosłownie ten sam arcik, tylko w innym wykonaniu. Mały krzykacz zmora wszystkich, którzy otwierają e, Crimsona, tak. No jeszcze ślimok, tak. Ślimok jest też zmorą wszystkich, którzy otwierają. No i stary chłopi Lucjan, tu się mogę mylić, bo dzisiaj sporo kart oglądałem i mogło mi się tam troszkę pomieszać, że tak powiem. Tutaj, no słuchajcie, e, jakichś tam większych zastrzeżeń tutaj nie mam w tej cenie, co kupiłem, e, czyli box Crimsona kosztuje teraz około trzystu, trzystu pięćdziesięciu, no trzysta dwadzieścia, tak. A ja to wszystko kupiłem za mniej niż dwieście złotych, tak, tam pod dwieście mi wyszło z przesyłką. A ja sobie teraz na szybko policzę pozycję, czyli mamy, tu mamy jedną pozycję, czyli będzie podwójnie, czyli raz, dwa, to inaczej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czyli dwadzieścia jeden pozycji. Za to wszystko dałem dwieście złotych.
Ten arcik, on jest taki niepozorny, nie? To jest chyba Cramorant albo jakiś inny tam, nie wiem. E, takie, co ja robię tu? <laughs> Te zielone oko mu tak świetnie się świeci. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać. Arcik niepozorny, ale ja, że tak powiem, lubię patrzeć na karty, lubię patrzeć, co wkoło danej głównej postaci, gdy to jest Pokémon, dzieje się, tak? Tak jak w przypadku tego Pinsirka. On chyba z Diglettem się łączy. Taki combo. Zobaczcie, domek. Także polecam. Ten arcik bardzo przypomina mi arta Pikachu. Nie wiem, czy to przypadkiem nie jest ten sam artysta. Nosek, Probonos czy jakiś tam. Także niedrogie, a bardzo ładne arty w Crimsonie. Małpa po prostu na początku biła no rekordy cenowe to trudno powiedzieć, ale była w cenie. Gdy tylko się pojawił set, ludzie oszaleli, ale potem zaczęła dropić na maksa i drop rate tej karty był duży i cena poleciała na łeb, na szyję. No tutaj te złotka, tak? Lanka, te, złot, te złotka, e, Ironic, to nie, to nie. Lucjan też parę złotych kosztuje. O, grosz do grosza i się nazbierało. Tak to wygląda. trzydzieści sześć minut. Ja postaram się trochę skrócić ten filmik. Ale tak wygląda sprawdzenie kart. Tu jeszcze było troszkę opowiadania, omówienia. Także kto dotarł do, do końca, to dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, hej. A ja sobie poukładam, bo jeszcze muszę zrobić zdjęcie, żeby sprawdzić, czy wszystkie <laughs> karty są. Tak. To będzie tutaj. Nie musicie już ze mną siedzieć, ale ja muszę to dokończyć.
Cyk, zdjęcie. Odwracamy. I to byłoby na tyle. Trzymajcie się, hej.